Siemanko, to Tomson Brawl Stars. Dzisiaj sobie na tablet odbierzemy zwykłą skórkę, rzadką skórkę i epicką skórkę. To zaczniemy od zwykłej. Będzie kręciła Wiola, ja będę
Tak. Rzadką.
rzadkie.
A ja tą i epicką jeszcze. Zobaczymy, co mi...
Ajajaj, kurde, widzieliście?
Kurde.
Blisko bananito. Dobra.
To teraz...
Teraz kupujemy tą.
By jakieś epickie wydropnęło. Mam nadzieję, że Tomek ma szczęście.
Duplikat za 8. Czyli mam 50, Wiola ma.
Dobra, kręcę. Tylko nie jakaś powtórka, półroczek, tylko coś fajnego. Najbardziej musiała legenda, ale nie idź, no, tylko żeby był ktoś fajny.
Mikołaj.
Aj.
Jest!
Jest! Mamy Mikołaja!
Dobra, jeszcze 15 tych.
Jaki kozacki.
Dobra. Jeszcze brakuje 20.
No.
Czekaj, będzie...
To ja sobie zagram Mikołajem.
Czekajcie, będzie w karnecie 20? Czekajcie. Tu jest 10.
Będzie na pewno 10.
Jest! Czyli musisz to wbić i wtedy będziesz mogła kolejne skórki.
Będzie.
Mogę ja zagrać Mikołajkiem?
Ja będę pierwsza grać, a potem Tomek wypróbuje.
Kurde, duplikat się trafił, no nie.
Ale kozacko! Mam Mikołaja. Mikołaj jest bardzo fajny.
Zagramy sobie po jednej rundce i będziemy kończyć ten odcinek. Humble stumble, dobiegnij do mety.
Dobiegnę Mikołajem, nie zawiodę was.
Pamiętaj, tu, pyk, na boczek, pyk, myk. Wow!
Tu farta, bo ktoś mnie popchnął.
Pyk.
Nie wbijam jeszcze śrubek, tutaj typy mają śrubki.
Ja mam śrubki.
No.
Ja wbijam już karnet.
Ja też mam na telefonie.
Wbijam już karnet na moim telefonie. Wbijam już karnet na moim telefonie, więc już pomału się zbliżamy do odcineczka, gdzie otwieramy cały karnet.
Jako czwarty, jej. Dobra, nie oglądam tego dinozaura, dobra, oglądamy Kajtka. Kajtek, dawaj, przechodź.
Kajtek bez majtek, przechodź.
Zobaczymy, czy Kajtek przejdzie. Skok!
Jezu, co ten Kajtek wyprawia, bo...
Dobra, może kogoś innego.
A ty?
Zobaczymy rycerza.
Rycerz.
Lecisz. Skok.
Pyk. Co, nie umie skakać?
Skacz.
Wow! On właśnie skoczył.
Przeszedł.
Ej, ty co?
Nie wiem. Zobaczymy, będziemy tak oglądać.
To się zbagowała.
O, tu jesteśmy my. Zobaczymy, ile jest bossów. Policzymy. 1, 2, dwóch bossów jest. Dobrze, jak liczyłam. Tutaj coś się zbagowała pani. Raz, dwa, dwa.
Raz, dwa. Chyba dwóch są tylko bossów.
Dwóch jest tylko.
Uuu, będzie trudno. Zobaczymy, jaka mapka.
Na półfinał. Tylko nie piłka ani flagi, proszę.
A mamy Space Race! Dobiegnij do mety.
Dobrze, spróbuję dobiegnąć.
Ja ją tu trochę triczków nauczyłem. Nie wiem, czy zrobi te triczki. Spokojnie, spokojnie. I tu nie od razu, nie od razu. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spoko, luzik, szybciutko sobie biegnij. Tu, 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 z pani Połta.
Robimy spawn pointa, nie tak jak ci youtuberzy. Oj, oj, oj.
No i widzicie, no. Dobrze to by spadło i gówno by było.
Biegniemy.
Pyk, pyk.
Skaczemy. Nie, to nie dam rady.
Pyk. No dawaj, skacz, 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 skacz. Ale nie od razu podwójnym. Skacz na tamto. Tylko nie od razu. Nie od razu. Zobacz.
Dobra, to Tomek przejdzie tą przeszkodę.
Pyk. Pyk. Pyk.
Jaki trickshot.
Pyk. Co?
Ale to się zbugowało mu.
Pyk. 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 Mhm.
Odleciała mu platforma. Oby przeszedł. Jest!
Nie. No widzowie, teraz ja spróbuję.
Nie. Mikołajem.
I będziemy kończyć ten odcinek. O Jezu, dobra. No to takie średnie trafy. Tylko trafiłem.
Nie, fajne, Mikołaj.
Ale ty blisko miałaś niestety bananito, bananito, widzieliście?
Zwykłego, no.
Ale trafiła zwykłe. Już myślałem, że jesteś tym zielonym. Aha. Szkieletem. Dobra, spocenie. Spocenie teraz wjeżdża.
Jaki trickshot.
Dobra, spocenie wieży, tak jak powiedziałam.
Skok. Skok. Lecisz.
Pyk, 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 pyk.
Mam jungle roll, jeszcze nie powiedzieliśmy. Dobiegnij do mety, Tom.
Pyk, pyk.
Jest jako siódmy.
Dobiegłem do mety.
A tutaj ludzie lecą.
Ty, chłopie, przechodź lepiej.
O, tutaj idealnie 16 szkielet biały się nie załapał.
Ale zielony się załapał. Jest bananito, odpad.
Gdzie jest Tomek? Gdzie jest Tomek? A tutaj.
Tu, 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 tu po rogu, po lewej stronie.
Ten Mikołaj z Kozacki, jakby jeszcze niedługo będą święta, to idealny traf jest tak naprawdę. Przecież jesień jest, na tu jesiennych skinów nie ma.
Bo jest... Który jest? Który jest? Dzisiaj jest drugi październik.
Październik. Nie pierwszy.
Drugi, wczoraj był pierwszy.
A no.
Pyk, pyk.
To drugi październik. Po październiku jest listopad.
I później grudzień. A w grudniu mamy ho, ho, ho.
Święta. A Mikołaj z kozakiem. Ja lubię Mikołaja. Mikołaj jest bardzo fajną postacią.
Kurde.
I tak się wywraca śmiesznie. Przejdź to! Szybko, teraz biegnij, nie trikuj.
Jako ósmy, widzowie.
Jeju.
Dopiero tam był wilk, ale...
No.
Uuu, dobra.
Ja myślałam, że już się nie zakwalifikujesz, tak szczerze.
No też.
A tu Mikołaj biedny sam.
<laughs> Co da, ja bym się ucieszył, jakby był super slajd.
Może być super slajd. Tomek pamiętam.
Dojedź do mety. Ała. Strzeliłem coś w nodze.
Tylko tu musisz pierwszą przeszkodę przejść.
Pyk! Pyk! Pyk, pyk! Pyk, pyk!
Jak dobrze wystartował. Mikołaj, lecisz!
Pyk, pyk!
Dostaniesz prezent, jak wygrasz.
Pyk, pyk! Uwaga i pyk, pyk! Ojej.
Tomek, zmarnowałeś czas, teraz musisz ich nadganiać.
Pyk, dobra, teraz wjeżdża spocenie. Tutaj, pyk, myk, myk. Tu wjeżdża pyk. Mikołajek, pyk, pyk. Pyk, tutaj, myk, myk. Kurde, widzowie, patrzcie! Mnie wrzuciło tam do mety!
A tam ty... No.
Kurde, wygrał jakiś prut.
111.
111, no widzicie, no niestety nam się nie udało. Takim akcentem właśnie zakończymy z Świętym Mikołajem. Ho, ho, ho!